No to ty zacznij, co?
Jest z nami ojciec Tomasz Maniura, jeden z organizatorów Festiwalu Życia w Kokotku. Ojcze, dlaczego warto ten festiwal w tym roku przeżyć w wspólnocie, a nie przed komputerami?
Coś tam gadam. Bo spotkanie w ogóle samo w sobie ma wartość. Tak jak my teraz się spotykamy. Gdybyśmy tylko przez internet, nie, no to nie ma tych emocji, jakiejś takiej wrażliwości. Dużo więcej się przekazuje na żywo. I Festiwal Życia to jest doświadczenie wspólnoty. I też człowiek przez jakąś tam pracę w grupach, przez wspólne przeżywanie też poznaje, kim jest w relacji do tych ludzi, nie? I to w tym roku będzie niemożliwe w takiej dużej skali w Kokotku, ale właśnie ma to też, jest może opatrzność i to będzie miało też wielką wartość, że w różnych miejscach, w parafiach, w dekanatach, we wspólnotach właśnie będzie można w 5, w 10, w 15, w 30, w 50 to przeżywać.
Właśnie byliśmy w pracowni, gdzie panowie przygotowują... Co przygotowują? No dobra, ostatni raz. Właśnie byliśmy w pracowni, gdzie panowie przygotowują Arki Noego do naszego pakietu na Festiwal Życia. No nie!
Nie no, ja mam coś tylko... Nie bujaj się, bo to się rozprasza. Słuchajcie, Kokotek dzisiaj płacze. Dosłownie, jak widać. Ale nie ma co. Widzimy się w Sośnicy, 6-9 lipca.
Do zobaczenia!
Do zobaczenia!